Tak jak rozmawialiśmy, opona jest, ale już troszkę stara z przodu, pasowałoby sobie to zmienić. Klocki, tutaj tarcze są nówka sztuka. Będzie coś widać? Tego klocka. Coś tam widać, ale tarcza też jest świeża. Tutaj elementy są ładne. Tu na lakierze na błotniku żadnych odprysków. Lampa, przód, te lusterka też są ładne. Tak jak pan widział, obdarte to. Tu jakieś delikatne odbarwienie. Napęd. Napęd jeszcze jest całkiem. Wydaje mi się. Tak, trzyma się całkiem dobrze. Nic nie odchodzi. Rama też jest ładna. Żadnych rdzy, wżerów tutaj większych nie ma. Delce też. Odpalimy ją sobie. Jeszcze pokażę, że jest zimna. Tu przy wydechu łapię tu. Ona jest tak wyregulowana, że jak jest, że jak jest ciepło, to nie potrzebuje wcale ssania. Kluczyk jeszcze. Kluczyki są dwa plus kufry i plus to zamknięcie. Jeszcze to zamknięcie potem sprawdzę.
Tak, jak tego.